Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę 5 moich ulubionych TikToków, które naprawdę lubię. Mój profil może trochę się zmieni, więc proszę wpadać. A ja Was zapraszam do oglądania. Pierwszy to jest z moją koleżanką. Nie ma ona TikToka, dlatego jej nie oznaczyłam.
1, 2, 3. I love you.
Wyszło tu naprawdę bardzo fajne tempo i mi się to spodobało. Na basenie są naprawdę najlepsze TikToki.
As long as I got you.
Takie jak to. Też obok jest jeszcze jeden. Wakacje. No dobra. Bardzo też lubię jednego TikToka z Nadią. Nawet fajny. I z moją pusią.
I love you. It's a prank.
To koniec. Bye!
Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. Eluwina, dla ojca, matki, córki, syna. Eluwina, aha, Eluwina.